Ja o nikim nie mówię źle.
Okej, czyli zachowujesz to dla siebie.
Z mojego, ale wiesz, dlaczego nie mówię źle?
Super.
Bo ja nie dopuszczam złych ludzi do siebie.
Świetnie, ja też tak uważam.
Przy moim stole nie ma problemu, że ktoś, jak to w wielu przypadkach, boi się wyjść do toalety, bo jak wyjdzie, to ci, którzy są przy tym, i od razu go obgadają.
Świetnie.
U mnie czegoś takiego nie ma.
Cudownie. Ja też mam dokładnie te same wartości.
Jeżeli ja kogoś dopuszczam do mojego stołu, to mam o nim jak najlepsze zdanie.
Wpuszczam go do własnego domu przecież, nie?
Bo jeżeli ja mam złe zdanie o nim, to ja w ogóle go nie zapraszam. Mało tego.
Albo nawet mam wątpliwość, to go nie zapraszam, nie?
Ale to go nie zapraszam.
Dokładnie.
Tak. Nie mam komunikacji. W związku z tym ja nie mam kogo ocenić negatywnie z mojego otoczenia, bo go nie ma.
Bo mam samych wspaniałych ludzi. Świetnie.
Ja nie mam problemu, że z tym mam taki spór czy inny. Nie mam sporów. Jeżeli jest cokolwiek do wyjaśnienia, wyjaśnijmy to od razu i zamknijmy ten etap życia.
No dobrze, ale wyjaśniamy, czyli tak.
I z tym sobie ludzie nie radzą. I tego ludzie mi zazdroszczą.
Mhm. Tego, że potrafisz odpuszczać i zamykać drzwi przed innymi, tak?
Tak, ja sobie wtedy... Ja wolę stracić niż zyskać. Obejrzyj Doktor Miłość, zobaczysz całą rozmowę ze mną i myślę, że...
Możesz zobaczyć to na YouTubie Doktor Miłość i zapraszamy do komentowania. Będzie się działo. Takiego Krzysztofa jeszcze nie znacie.